Cześć, siemanko, z tej strony D B L. I oto moja mapa, która ma dziesięć procent jakoś. Może mogliście zobaczyć zdjęcia na moim fanpage'u z prac. Mapa jest wzorowana na realnej wsi, która leży na Warmii i Mazurach. Prezentuje się następująco. Oczywiście mapa cztery tysiące na cztery tysiące. No i tak, przejdziemy się lub przejedziemy. Ja pokażę co i jak, ile udało mi się zrobić. Opowiem, jakie są plany na mapę. No i tak, zacznijmy może od zakupu jakiegoś wozu. Nie wiem. Może niech będzie quad, bo on szybko jeździ. Okej. Trochę przyciszymy sobie dźwięk, żeby tak nie było. Czułość kamery, głośność zrobimy na czterdzieści, nawet mniej. Okej. I tak. Jesteśmy teraz w centrum wioski, tutaj sklep się znajduje w realu. Oczywiście model będzie zmieniony, bo ten model już jest tak oklepany, że mi się na niego nie chce patrzeć. I tak. Hmm. Tutaj będzie zakup pojazdów, prawdopodobnie w tym miejscu. Tutaj jeszcze kapliczka musi być. Eee, może pojedziemy w tą stronę, to, którą ostatnio robiłem. A, tutaj jeszcze musi być brama wstawiona. Eee, <laughs> a widzę ściana w ścianie, mniejsza. Tutaj jest wjazd na pole, które jest po prawej stronie. Eee, I tak. Przejedźmy się może. A, śmiesznie, ciszej jest. <laughs> O, tutaj jest jedno gospodarstwo. Tutaj po prawej stronie będzie cmentarz, który też jest w realu. Tutaj było robione zdjęcie i porównywane do reala. Tak więc no. Dobra, może nie będziemy jeździć, bo to mija się troszkę z celem. I za długo nam To zajmie. Okej, i tak. No tutaj jest to przejście, które też wstawiałem na fanpage'a. Mm. Tutaj jest gospodarstwo. Jedno, oczywiście to jest statyczne, takie bez ogrodzeń. Eee, posiłkuję się Google Mapsem, więc niektóre rzeczy będą niestety to niedociągnięte, bo nie wszystko pamiętam. Eee, no tutaj jest rów obok, tutaj jest wjazd. Oczywiście ten wjazd prowadzi na łąkę, mm, która znajduje się w tym miejscu. Ona będzie ogrodzona. Na razie tylko nie ma ogrodzenia, bo nie skupiam się na detalach, tylko chcę zrobić jak najwięcej, a później skupić się na detalach. Mm, tutaj po lewej stronie też będzie ogrodzone. Eee, tutaj powinna być łąka, rośnie sorgo, ale to jeszcze jest do poprawienia. No tutaj mamy drogę, która powinna być piaskowa, ale pomyślę nad zamianą tekstur później. Hmm, tutaj po prawej też mamy łąkę. Yy, może wspomogę się lataniem. Ok. I tak, tutaj mamy yy, drogę do yy, podwórka. Oczywiście modele się powtarzają, dlatego że yy, chcę oszczędzić wa- na wadze, bo tak to jakbym miał wszystko modelować, to mapa spokojnie pięć giga by ważyła. No tutaj mamy pierwszą zabudowę. Tutaj jest droga na pole. Yy, oczywiście teren jest pobrany z baz, więc no jak najbardziej jest odwzorowany. Yy, dorobiłem troszkę pól bocznych, żeby to też później jako tako wyglądało. Tutaj będzie jeszcze łąka prawdopodobnie. No oczywiście obok są nieużytki, jak to bywa na polskich wsiach, że nie wszystko, nie wszystko jest wykorzystywane. Tutaj będzie las, tutaj też będzie kolejna łąka. Tutaj gospodarstwo planuję zrobić, no ale te, jezio-, te jeziora, stawy, tam po prostu przy-, zrobię w Giansie. Ok, i teraz mamy to, co pokazywałem na fanpage. Tutaj już jest z detalami zrobione. Jest mokry dirt dany, bo nie mia-, nie ma wgranego do mapy zwykłego piasku, do tego jest na razie mokry dirt. Tutaj mamy łąkę kolejną. No troszkę stroma ona jest, ale moim zdaniem ma swój urok. Tutaj mamy taką skarpę, która przedziela nam pole z łąką.
I tak, tutaj mamy kolejne podwórko i drogę, która biegnie tak albo tak, bo tutaj powinno być jeszcze ogrodzenie. Tutaj mamy na razie samą drogę zrobioną, tutaj można będzie jak najbardziej pole zrobić. Eee, tutaj tak samo. Ale tutaj bardziej też są nieużytki w realu. Eee, tutaj mamy, o, z tego co widzę, mamy e, podwórko kolejne. Eee, tutaj mamy wycięty las. Tutaj mamy kolejne dwa podwórka i pole. Pole, tak, pole. Na które jest wjazd bodajże... <laughs> Nie ma wjazdu. <laughs> Prawdopodobnie od tej strony jest wjazd, bo jest najłagodniejszy. I nawet tak ślady biegną z tego co widzę. No ale wydaje mi się, że to jest łyse miejsce. No tutaj są kolejne pola, które też muszę zrobić. Gdzie, gdzie już lasy mam porobione. Tutaj na przykład. I tak. Brakuje du- dużo, dużo brakuje, żeby móc powiedzieć, że to jest piętnaście procent chociaż. Tutaj też musi pastuch pójść, ogólnie tutaj musi być łąka, a jest pole, ale to wystarczy jedną linijkę dać w Giantsie i będzie po problemie. No tutaj również mamy zrobioną drogę na podwórko. Podwórko jest nieogrodzone, tak jak w realu. Eee, tutaj mamy pole. Tutaj mamy nieużytki. Eee, tutaj mamy kolejną łąkę. Tutaj mamy pole i drogę na pole. Eee, tutaj droga biegnąca do innej wsi. Oczywiście tamta wieś nie zmieściła mi się. Eee, tutaj znowu mamy nieużytki. Tutaj mamy podwórko, które wystarczy tylko ogrodzić. Eee, ale z jednej strony tutaj mamy dużą łąkę, eee, która jest realnie ogrodzona. Tutaj mamy drogę na podwórko, które też jest realnie ogrodzone. I tak, tutaj mamy pole. Tu dzisiaj porobiłem tutaj końcówkę tej mapy. Tylko muszę dać dekorac-, dekoracyjne e, rośliny. Tutaj tam jakieś e, chwasty i tak dalej. E, Tutaj wstanie jeszcze garaż. E, tutaj mamy pozalewaną łąkę, mm, która też musi przejść e, mm, upiększenie. Tutaj mamy kolejne podwórka. Ich jest masa. E, tutaj kolejna łąka będzie i jest jakaś stodoła. E, tutaj po prawej stronie kolejne podwórko mamy i lasy. E, no strasznie dużo lasów będzie, będzie dużo drzew. E, oczywiście lasy są mieszane, liściaste oraz iglaste. Mm, tutaj mamy pole na zakończenie mapy, bo tutaj nie ma dojazdu niestety, więc tu będą takie raczej budynki, które, na które zbytnio nie będziemy patrzeć, czyli takie low quality. E, tutaj jest do zrobienia również e, łąka kolejna. Tutaj pole będziemy robić. E, tutaj już jedno jest, takie duże. E, tutaj też zrobiłem mm, na zakończenie mapy takie pole. Tutaj mamy kolejne pola, mniejsze, większe i las. Eee, Tutaj mamy skarpę. Z tego co się orientuję. A nie, to jest lekki spadek. Tutaj jest jeszcze zrobione do zrobienia gospodarstwo. Eee, no tutaj mamy nieużytki, zalane miejsca porobione. Eee, tutaj też pola już są porobione. Eee, zaraz dojdziemy do miejsca, gdzie nie jest jeszcze zrobione. Eee, ogólnie tutaj jest gospodarstwo, ale myślę, że zrobi się w tym miejscu e, punkt do budowania gospodarstwa według nas. E, tutaj jest kolejny rów, tutaj jest e, kolejne podwórko, ale tutaj raczej postawię budynki, których nie będziemy używać. Tutaj tak samo. E, tutaj wszystko to są nieużytki, jeżeli chodzi o grę. Nie będziemy tego używać, ale też namaluję pola i tak dalej. Tutaj już mamy e, zrobione pola, podkupowanie również. E, tutaj jeszcze droga do zrobienia została. Tutaj mamy fabrykę mebli, oczywiście modele <laughs> dwa takie same, tylko wyskalowane, żeby tak jak mówiłem oszczędzić jak najbardziej pamięć na naszych kartach graficznych, e, w naszych kartach graficznych. E, tutaj jest kolejna droga, która też będzie piaszczysta do innej wsi, oczywiście tamtej wsi nie złapało. E, tutaj mamy kolejne podwórko, a i tamta droga prowadziła na drugie podwórko. Tutaj mamy taki rów, przez który płynie w realu rzeczka. Tutaj jest taka ala żwirownia, dlatego jest wybrane tyle z piachu. E, tutaj to ogólnie wszystko do malowania, tutaj również e, podwórko.
To, to pole niestety nam się nie zmieściło. Znaczy mi się nie zmieściło, więc dajcie znać, czy chcecie takie ucięte, czy w ogóle go nie robić, tak jak jest teraz. Yy, tutaj mamy lasy, yy, mamy drogę przez las. Yy, oczywiście znaki będą też wymodelowane danych miejscowości. Tutaj mamy rozjazd w prawo i w lewo. Ten prowadzi nad jezioro, tamten prowadzi w stronę Olsztyna. Yy, I tak, no tutaj normalnie droga biegnie obok jeziorka morenowego. Jeziorko też będzie tutaj zrobione. No i tutaj się niestety droga kończy. Ale postaram się drogę zrobić lasem jakąś, bo ogólnie ona powinna być tutaj, ale jak widzicie, skończyła mi się mapa. Tutaj też jest podwórko do zrobienia. Tutaj również. Na tym punkcie się na razie zatrzymałem, bo nie wiem, co dalej robić. No tutaj również jest zrobione, tylko nie pomalowane. Tutaj drzewo postawione, ale też trzeba maznąć pędzlem. I tak, tutaj mamy pastuchy już zrobione. No ogólnie wszystkie łąki są ogrodzone pastuchem. Co do tych modeli stodoły, to nie będę wyrównywał teren pod nie, bo myślę, że to nie ma sensu, bo tylko zniszczy teren. A i tak na to zbytnio nie zwracamy uwagi. I tak, tutaj mamy kolejny rów. Tutaj też właśnie same łąki są. Jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. I tutaj jeszcze szósta powinna być, tam siódma, czy też tam ósma. No i tutaj mamy takie małe poletko. I tak, tutaj mamy drogę. No ogólnie tutaj zaczyna się wioska, to może powiem co i jak. Tutaj powinna stanąć stodoła w tym miejscu. Tutaj powinniś, powinienem ogrodzić to. Tutaj też ogrodzenia są do zrobienia, tutaj również. Tutaj już mamy zrobione ogrodzenie. Tutaj zjazd jest, tutaj też pójdzie ogrodzenie. No tutaj tak w miarę zrobione. Nie patrzcie na lewą stronę, bo ja tu drzewa wyciągam, żeby patrzeć, jakie są. I tak. Tutaj już jest zrobiony wybieg, tutaj a, praktycznie całe podwórko już jest ogarnięte. E, tutaj mamy drogę do innych domów. E, tutaj też jest podwórko w miarę ogarnięte. Tutaj powinien być wjazd, ale go ogarnę.
Tutaj jest taki nieużytek, tutaj rzeczka biegnie, a raczej powinna. Jak jest namalowana, tak właśnie powinna biec. E, tutaj już ta lewa strona jest zrobiona, w ogóle od niej zacząłem robić mapę. E, I tutaj lecimy tą stroną, tutaj jest do poprawy e, Field Dimension. Mm, I tak, tam jeszcze kościół musi pójść. E, tutaj jest ogólnie to ogarnięte. No oczywiście te wszystkie gospodarstwa muszę po, po, poodradzać, e, tak jak w realu jest ogrodzone. Tutaj również budynków paru brakuje. Ten wąwóz właśnie z tą rzeczką też muszę zale-, z-, dodać tutaj, e, drzewa poustawiać. Tutaj jeszcze powinno by, powinien być, e, powinno być podwórko. Tutaj już są pododawane rzeczki. E, tutaj również, e, zalane. Mm, no i droga na pole. E, co jeszcze tutaj jest do zrobienia? Rów. E, tutaj jest trochę też zrobione. Słupy są poustawiane tak jak w realu. E, tylko muszę też field dimensiony porobić, żeby, e, na słupy były miejsca wycięte. Tutaj również krzaki są do zrobienia. Tutaj mamy kolejne gospodarstwo, ale tutaj nie ma tyle miejsca, żeby cokolwiek zbudować, więc po-, postanowiłem, e, zagospodarować to, e, no, normalnymi budynkami nieużytkowanymi. E, tutaj mamy, przepraszam, niegrywalnymi. Tutaj mamy miejsce na kolejne gospodarstwo, które zaczyna się odtąd aż dotąd. E, I tak, może teraz pokażę, gdzie będą gospodarstwa grywalne. To tam mamy jedno miejsce. Tutaj mamy drugie. E, tutaj mamy trzecie. E, tutaj będzie czwarte. I jeszcze piąte w tym miejscu. O, w tym dokładnie. I, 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 i. No i mi to się skończyła mapa, ale chciałem tutaj jeszcze zrobić kolejne. No niestety. Um, mm, mm. No i w sumie to tyle. Yy, dajcie znać, czy wam podoba się mapa. No i jeszcze tutaj jest dodane zarośnięte yy, miejsce, gdzie jest zalane i nikt nie sieje, bo nic nie kiełkuje. No i dajcie znać. A, jeszcze jedno. Tutaj jeszcze jedno miejsce będzie na gospodarstwo. <laughs> Zapomniałem o nim. No.
I, i, i no dajcie znać, co by fajnie było dodać. Wiem, że fajnie by było, jakby były inne modele, najlepiej realne, no ale nie mam aż, na tyle, nie mam aż tyle czasu, żeby to wszystko wymodelować. To jest bardzo czasochłonne. Chociaż jedną gospodarkę będę chciał odwzorować w stu procentach, tą tutaj, bo jeszcze brakuje stodoły. Co do tekstury na budynku, no to postaramy się zmienić, ale są praktycznie takie jak w realu. No dobrze. Dziękuję za oglądanie. No tak, zostawcie komentarz. Miło by było otrzymać od was ocenę pod filmem. No i co? Będę robił update'y co filmu co dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent mapy. No. Na razie, pa.